Cześć!
Cześć.
Witamy Was przy śniadaniu. Co prawda to jest takie nasze skromne śniadanie, ale nie chcemy tutaj dzisiaj akurat o śniadaniu nic opowiadać. Chciałem Wam bardzo podziękować, słuchajcie, za wczorajszą wizytę. Kto z Was był, kto ogląda, to bardzo dziękujemy za wczorajszego live'a, że byliście. Słuchajcie, ja Wam przeczytam szybką statystykę, mam tutaj na telefonie. Było 3800 odtworzeń tego live'a. On trwał 3 godziny i 7 minut. Bardzo długo. Nie wiedziałem, że tak długo pociągniemy. Najwyższa liczba osób to było 437, czyli nieźle, bardzo nieźle. I całkowity czas oglądania jakby do kupy tych wszystkich ludzi to wyszło 38 dni. <laughs> A średni czas oglądania no to jest 14 minut, bo ja rozumiem, że po prostu ktoś mógł z Was obejrzeć tego live'a od początku do końca, ktoś oglądał godzinę, a ktoś po prostu wszedł, wysłuchał dwa zdania, stwierdził, że zupełnie przez przypadek się tu znalazł i zaraz odleciał, więc no tacy ludzie po prostu zaniżają statystyki, ale i tak jest generalnie bardzo, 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 bardzo dobrze, także jeszcze raz Was wszystkich pozdrawiam. A dlaczego pokazujemy śniadania? Ja wczoraj mówiłem, że w Holandii jest kiepski chleb. Chciałem Wam ten chleb po prostu pokazać. I on jest taki bardzo gąbkowaty. Ten jest lepszy gatunkowo, ponieważ to jest też chleb robiony domowo przez tatę Dorendy. On też piecze chleb, ale wykorzystuje, nie wiem czy nie zna dokładnie procedury, ale też mu wychodzi niestety taki gąbkowy chleb.
On celuje właśnie w taki chleb jak ze sklepu.
Oni takie lubią. To jest chleb sklepowy, z tym, że to jest już taka piętka i ta sama piętka w sobie już jest lepsza. Ona jest już taka bardziej twarda.
I ona jest ciemniejsza, bo jakby się trzymało normalną kromkę tak, to by ona wisiała.
Ona tak, ona by wisiała. Nie mamy już, chciałem Wam pokazać zwykłą kromkę ze zwykłego sklepowego chleba, ale niestety została tylko piętka. No ale no, to jest na przykład ten chleb od taty Dorendy, widzicie, on się tak wykrzywia.
No tak, no widzicie, nie? Też wisi.
Dlatego dzisiaj zrobimy chleb. Ja zajmowałem się pieczeniem chleba w Warszawie, w Krakowie, w Holandii w zeszłym roku. Po prostu lubię piec chleb. I chcę Wam po prostu pokazać. Nie robię oczywiście tego zawodowo. Nie mamy tutaj odpowiedniej ilości różnych fajnych składników, ale zrobimy taki chleb zwyczajny z rodzynkami. Jeśli znajdziemy...
I z mąką rażową.
Tak?
Już znalazłam, tak.
Już znalazłaś, o. No, nie będziemy oczywiście pokazywać całej procedury i tak dalej, bo to za długo trwało, ale pokażę Wam mniej więcej, jak to robię i pokażę Wam na sam koniec wieczorem efekt końcowy. Słuchajcie, do produkcji wykorzystamy mąkę razową. Ona kosztowała euro 8 centów. Zwykłą podstawową mąkę pszenną za około pół euro.
Dwie paczki drożdży. Kupuje się 4. Takie opakowanie kosztuje 80 centów. Wykorzystamy dwie, czyli powiedzmy 40 centów. Rodzynki, które były w domu, wykorzystałem takie dwie garście po prostu z takiej paczki. I tutaj będę teraz mnożył drożdże, czyli wykorzystałem stare mleko, takie, które było w lodówce, podgrzałem go, troszeczkę wody, dwie łyżki cukru i dwie łyżki mąki stąd dałem, żeby to się zaczęło rozmnażać. Także teraz to wsypię. Będzie trzeba chwilę zaczekać, zanim to przemieszamy, żeby one się troszeczkę tutaj naprodukowały. A jeszcze okazało się, że jest trochę płatków owsianych, także będziemy eksperymentować. Drożdże sobie tutaj rosną teraz. No, rosną, to są drożdże nie takie jak babuni. Ja zawsze używam drożdży babuni, ale tutaj niestety są suche drożdże, więc muszę się chwilę tutaj namnożyć. Więc mieszamy po prostu te mąki, które wam przed chwilą pokazałem. Będzie dość dużo z tego chleba, bo samej mąki będzie ponad 2 kilo, tam pół litry mleka, te rodzynki, trochę widzicie tych płatków, więc jakby materiału, z którego powstanie chleb, będzie całkiem sporo. Do tego jeszcze na pewno będę musiał troszeczkę wody. Nie zapominajcie też o soli. Ważne jest, żeby później dać trochę soli. Mąkę powinienem przez sito przesiać tak naprawdę, żeby ją trochę spulchnić i ona wtedy się zrobi taka puszysta, będzie lepsza, ale robimy na szybko, bo się trochę spieszymy. Nie wiem zresztą, gdzie jest sito, czy w ogóle jest sito do mąki.
Myślę, że jest.
Myślę, że jest. No. Następnym razem przesiejemy. Po około 5 minutach tak to wygląda. Lepiej by było zostawić na dłużej, ale spieszymy się, bo zaraz pójdziemy na piknik. Pokażemy wam też ten piknik. Chyba, tak? Pokażemy?
Może, nie wiem, zobaczymy.
To, także łączę to teraz. Rodzynki już tutaj wrzuciłem przed chwilą. Po prostu zaleję. Słuchajcie, ten garnek nie daję go od razu do mycia. Wezmę sobie trochę ciepłej wody, bo może tak być, że tutaj po prostu będzie za sucho. Będę musiał sobie troszeczkę wody dolewać. Także od razu ten sam garnek, gdzie robiłem drożdże, sobie tak zostawię. Nawet widzicie, lekko tutaj można przemyć, żeby te drożdże jeszcze wykorzystać, jakby co. No i zaczynam rozrabiać. Ja nie stosuję teraz jakiegoś przepisu, tam odmierz pół kilo mąki, weź 3 łyżki cukru, 2 szczypty soli. Nie, ja po prostu robię na oko. Jak mi pasuje, tak robię. Myślę, że co gospodyni to ma trochę swój inny przepis w głowie, ale tak zawsze wychodzi najlepiej, bo słuchajcie, to nie jest apteka. Kuchnia to nie jest apteka, tutaj nie produkujemy lekarstwa, nie leczymy ludzi, leczymy swoje podniebienia i leczymy swoje żołądki właśnie. A jak robimy coś od serca, to musi się udać. Dosoliłem, słuchajcie.
Tak, na oko 3 łyżeczki, coś w tym stylu. I będę wyrabiał ręką. No, w dużych piekarniach mają do tego specjalne przyrządy. No, tutaj nie mamy. Można by trochę mikserem, takimi, są takie, nie tymi czepaczkami, tylko są takie zakręcone pręciki, ale potem trzeba to wszystko, słuchajcie, czyścić, myć, domywać. Nie ma na to czasu. Natomiast jak się zagniata ręką, to przekazuje się też temperaturę od dłoni do tego ciasta i ono dzięki temu jest ciepłe i później fajnie wyrasta.
A jak długo mieszasz?
Ja myślę, że to wszystko będę robił około 15 minut. Muszę uzyskać taką bardzo fajną strukturę, ale to Wam po prostu pokażę na koniec, jak to wyjdzie. I będę się posiłkował wodą, bo ja już widzę teraz, pokaż tak na to ciasto bardziej, że ono jest za suche. Także ja tutaj troszkę będę dodawał wody. Oczywiście, słuchajcie, nie można przesadzić z wodą, bo jak się zrobi znowu za mokre, to ono będzie się bardzo kleić, a nie ma być takie klejące. A jakbyście już przesadzili z wodą, no to musicie wziąć trochę zwykłej mąki i dosypywać. Minęło około 10 minut. Musiałem się już przenieść z tej miski. Ona była tylko do zamieszania. Widzicie? Trzeba ubierać też ubranie robocze, <laughs> bo zaraz jest na koszulce trochę chleba.
Tak, to trzeba było założyć.
Trzeba było fartuch, tak. No i co? Ciężka praca fizyczna po prostu teraz, ugniatanie, ale ta struktura mi się podoba, jest fajna i słuchajcie, kiedyś moim marzeniem jest zrobić chleb na zakwasie, w ogóle wyprodukować swój zakwas, gdzieś go tam trzymać, robić sobie takie chleby, bo to są najlepsze w ogóle chleby. Ale myślę, że takie eksperymenty to dopiero w Polsce, no bo tutaj raczej tego zakwasu nie zrobimy, no chyba że się uda jakoś. Może poczytamy w internecie, jak to zrobić.
W Polsce jak już będziemy mieli piekarnik, nie?
No tak. Na bazie jest ciężko z chlebem, bo nie mamy piekarnika. No, możemy robić oczywiście w mieszkaniu, ale no też by trzeba trochę na to czasu poświęcić. Przy remoncie nie było na to czasu. No słuchajcie, ja tak jeszcze 5 minut będę wyrabiał. Potem taką ładną kuleczkę schowamy tutaj. Przykryjemy szmatką i zostawimy na godzinę, półtora, dwie, żeby sobie to wyrastało i zobaczymy się za chwilę. Czyli za te 2 godzinki powiedzmy. Mieliśmy pokazać piknik, ale się rozpadało i ludzie się po prostu pochowali, poodjeżdżali, także pikniku nie było. No tam jakiś...
Ogólnie to nie był jakiś taki duży piknik zorganizowany, po prostu tam rodzice, znajomi, mój brat z rodziną.
W parku jakieś jedzenie przynieśli i tyle.
Tak, jakby była ładna pogoda, to byliby też inni ludzie i pewnie dłużej by zostali, ale no teraz co przestało padać dosłownie 5 minut temu, a tak to widzicie nawet tak, z parasolką, zimno, nieprzyjemnie, także wracamy do domu, zobaczymy za chwilę, jak rośnie chleb.
<laughs> Staliśmy pod drzewami.
A w ogóle to jeszcze chciałem przekazać serdeczne pozdrowienia dla Wojtka Tomaszewskiego i dla Jury, którzy <laughs> aktualnie są w Karpatach, w Czarnochorze, w Bystrecu i tak się złożyło, że obchodzą dzisiaj urodziny. Także 100 lat, wszystkiego dobrego dla was. Niech Czarnochora dla was dobrą będzie. Szkoda, że nas nie ma, może następnym razem się uda wspólnie biesiadować i świętować, także pozdrawiamy z Holandii. Hej! Moi drodzy miłośnicy pysznego chleba, minęły 2 godziny. Zobaczcie, jak chlebek urósł. Także drożdże zapracowały. Więc ja teraz zrobię tak zwane drugie zagniatanie. Zważymy, ile to wszystko waży. Podzielimy to na proporcje 2 razy po 35%, bo mamy dwie większe brytwanki. I tutaj będzie 30%, bo ta jest troszeczkę mniejsza i troszeczkę niższa. I później wsadzimy to jeszcze raz do tych brytwanek, zostawimy na jakąś godzinę, to jeszcze trochę podrośnie, w międzyczasie będziemy nagrzewać piekarnik i myślę, że na 220-240 stopni jakieś 40 minut będziemy piec. Słuchajcie, to drugie zagniatanie jest po to, że musimy ten chleb trochę wygazować. On urósł, drożdże ładnie pracowały, jak widzicie, ale teraz go ugnieciemy z powrotem, z powrotem go troszeczkę zmniejszymy i nie będzie przez to tak przerośnięty i tak jak te chleby holenderskie, nie będzie zbyt puszysty. A on jeszcze i tak urośnie. I tak zobaczycie za chwilę, że on sobie spokojnie urośnie. Także teraz 5 minut, może niecałe, ugniatania. Zważymy, podzielimy i już będzie rosnąć w foremkach. No i ile szczelacie? Na pewno ponad 2 kilo. Bo 2 kilo, ja myślę, że 2600, 2700.
<laughs> 3400. Tak, no
3433.
bo woda, mleko, rodzynki troszkę poszło, także jest z czego robić chleb. To teraz będziemy dzielić. I uznaliśmy, że podzielimy na dwa razy po kilo 200. Tu jest 1 kilo 200. Tu będzie drugie kilo 200 i zostanie reszta do tej mniejszej brytwanki. Trzeba troszeczkę dodać, 40 gramów zabrakło. O, proszę bardzo. Jeszcze troszeczkę, tak? Jest, może być. I zostaje, matematyka nie kłamie, ile kilo z jakimś groszem powinno zostać, nie? Tak, kilo 20. Z tym, że jak później je upieczemy i wyjmiemy z brytwanek, one będą lżejsze, bo one trochę odparują. Ale i tak myślę, że te chlebki będą spokojnie po kilogramie ważyć. A sobie z góry jeszcze je tak troszeczkę mąką podsypię. Nie wiem, czy to jest konieczne. Ja tak po prostu lubię. Potem jak to się zapiecze, to ta mąka będzie taka fajna, taka ciemna się zrobi. No i co? Zostawiamy to znowu. Myślę, że na godzinę. Tutaj nie ma pośpiechu. Niech sobie to spokojnie rośnie. Byle to zdążyć upiec przed jutrem, żeby było na śniadanie. No i mamy piekarnik już nagrzany do temperatury 220 stopni. Minęła chyba godzina, o ile dobrze pamiętam. Zobaczcie, jak w tym czasie chlebki urosły. Ładnie, fajnie, miło, przyjemnie to wygląda. No więc to. Po kolei będziemy je wsadzać. Zrobimy tak, że co, damy dwa duże z lewej, z prawej strony, a mniejsze do środka. Nie wiem, czy tak, ale zróbmy w ten sposób. Damy 40 minut na gotowanie. Ja się cieszę, słuchajcie, że one nie urosły za bardzo, bo nieraz się robi taki efekt grzybka, że one po prostu rosną, <laughs> rosną, rosną i aż się potrafią wylać. I wtedy to oznacza, że są za bardzo przerośnięte. No, ja już wiem, co jest w środku. Niestety Zrobił się mały błąd, po prostu wsadzając chleby do rozgrzanego piekarnika, Dorenda coś tutaj zaczęła ustawiać i zamiast piekarnik włączyć, wyłączyła. <laughs> Po 40 minutach przyszliśmy sprawdzić, chleby się nie piekły, więc wsadziliśmy jeszcze raz. Niestety w międzyczasie opadły, wyglądają tragicznie, ale mam nadzieję, że będą jadalne. Słuchajcie, za tydzień <laughs> powtórzę to wszystko i mam nadzieję, że wtedy chleby już będą fajne. Także nie zawsze jest tak, jak sobie to wymarzymy. Były takie ładne, duże, no niestety.
Pak ik nog geroosterd bij.
Czekaj, ja powiem. Ten chleb nawet ma dziurę, bo sprawdzaliśmy, jaki był powód tego, że to się nie udało. No, zrobiliśmy tu dziurę widelcem i... No bardzo mi przykro, słuchajcie, z tego powodu, bo nastawiłem się, że po prostu będzie fajny tydzień z dobrym chlebem. No niestety, nie wiem, tutaj żartowaliśmy, że chyba po prostu zostawimy go ptakom do jedzenia, ale podobno ptakom chleb szkodzi, więc no. No, z tej strony jest ładny, więc najwyżej będziemy go jeść do góry nogami. No słuchajcie, jestem trochę, no nie to, że zły, trochę po prostu smutny, o, smutny, tak, to jest dobre określenie. Z powodu, że nie udały się te chleby. Nawet wpadła mi taka myśl do głowy, że może po prostu nie będę tego vloga składał i zrobimy coś innego, ale stwierdziłem, że jak już mamy pokazywać, co się dzieje, no to pokażemy od samego początku do końca, ale nie ma złego, co by na dobre nie wyszło. Spróbujemy w przyszłą niedzielę również zrobić chleby i po prostu wtedy wam pokażę efekt końcowy. Już nie będę tego całego procesu, bo on będzie taki sam. Poprosimy tylko Dorendę, żeby dobrze ustawiła piekarnik,
Może lepiej zapytać mamę.
żeby go nie wyłączyła po rozgrzaniu.
<clears throat> Ja tego piekarnika nie znam widocznie. <laughs>
No wiecie, takie rzeczy się zdarzają, no. Niestety, jesteśmy nieomylni, każdy się ma prawo pomylić. Ja na przykład kiedyś się pomyliłem, zamiast odłożyć gruszkę do kosza z gruszkami, odłożyłem ją do kosza z jabłkami, ale później się kapnąłem i naprawiłem swój błąd. Także spoko. Pa.